Siemaneczko widzowie! Ostatnio przeszliśmy week czwarty, a teraz przejdziemy week piąty, więc zaczynamy! Week piąty, jak, jak pamiętacie, nie przeszliśmy w tamtym weeku czwartego na max, na e, wszystko na hardzie, tylko dwie pierwsze piosenki na hardzie, dwie pierwsze na hardzie, a trzecia to na, na normalu, bo nie dało się przejść na hardzie trzeciej. Dobra, a my zaczynamy Trze- czwa- piątą. Jakby nic nie mówię, a wy słuchajcie. Przeszliśmy to, widzowie, ale widzowie, jestem trochę zdenerwowany, bo kuzynka do mnie przyjechała. Jestem trochę zdenerwowany. Bo... Bo... Teraz muszę siedzieć w pokoju mamy. Bo tata w swoim pokoju, a kuzynka w moim.
Dobra, czekajcie, widzowie, zrobię na chwileczkę pauzę. Na chwileczkę. Dobra, jestem już, widzowie. Yy, o nie, zginąłem, widzowie. Jeszcze raz. Ale czekajcie. Dobra. Te, dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, lecimy. Three, two.
Jest, widzowie, przeszliśmy to za drugim razem. A teraz lecimy z trzecią piosenką. Wszyscy moi koledzy mówili, że to jest troszeczkę straszne, tylko troszeczkę. Wszyscy moi koledzy mówili. O! I jest troszeczkę straszne.
Three, two, one, go!
Znowu Lemon Demon! To on wrócił? Powrócił? What? Dobra. Wygramy z nim.
Your skin is freezing. Here, let me help you take it off. Feasting with your friends, what a perfect way to end all these lonely holidays. La la la.
Jakby nic nie mówię, żebyście usłyszeli, że żeby się jakby usłyszeli, jak to brzmi.
You take a piece of your rabies and vivisect your mind. Snowman smiling with your teeth, falling names fading with your lead. That pearly smile. Cutting a thousand slices, bake you till golden brown. Stuff you with spices, serve to friends around. Separate you from your eyes, turn your girlfriend inside out and burn her fingernails. Soak your hands in freezing water, watching as the skin gets softer.
Mój ulubiony moment.
See your bones clear and dark as snow, drop further below. You take a piece of your rabies and vivisect your mind. And take a peek inside your head and find the worm inside. Cutting a thousand slices, bake you till golden brown. Fill you with spices, serve to friends around. Turn the heat on high and we'll reduce your blood. Boil a boyfriend, whip grab the And fun.
Dobra widzowie, przeszliśmy tutorial na hardzie, week pierwszy na hardzie, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Więc zostały nam dwa weeki do przejścia. Week szósty i siódmy. Dobra, widzowie, mam nadzieję,
Getting freaky on a Friday night yet.